Zanim przejdziemy do podsumowania, pokażę Wam statystyki, ponieważ są one tutaj bardzo ciekawe w The Next Big Thing, jest w nich pełno humoru. Proszę, ilość kliknięć 1837, zebrane przedmioty 92, przedreptane kilometry 5,23, 5 km 230 metrów, więc wcale nie tak dużo, zważywszy na to, że no jest to dość zaawansowany moment gry. Spalone kalorie 0, może zmieni sport. Wyprodukowane filmy o zombie 631. Zerwane związki 56, ponowne zejścia 0. Och, czyli te zerwane związki to okazały się ostatecznym rozwiązaniem. Zebry upolowane przez lwy na afrykańskiej sawannie 7. Lwy upolowane przez zebry na afrykańskiej sawannie 12. Jak widać, zebry są lepszymi drapieżnikami. Czterolistne koniczynki znalezione przez urzędników państwowych, których etaty skrócono o 1/3, 10. Gumy przyklejone do podeszew butów, dzieci z wadą wzroku 1/4 dioptrii na lewe oko i -0,5 na prawe. 124 gumy się przykleiły. Nowo odkryte starożytne cywilizacje, których technologia przewyższała naszą, aż 5. Bliskie spotkania pierwszego stopnia 17. Uprowadzenia 14. Procentowy wzrost prędkości rozszerzania się wszechświata spowodowanego przez ciemną energię. Taka to liczba pi praktycznie. 3,1416% wedle naszych wyliczeń. Zamknięte pomieszczenia 6. Genialni muzycy odkryci dzięki programom telewizyjnym 15. Czyli no pewnie jakiś X-Factor, czy może Mam Talent akurat był emitowany, kiedy grałem. Płyty sprzedane przez genialnych muzyków odkrytych dzięki programom telewizyjnym 5. Kup. Gnaty na rosół, tuńczyka w puszce, bakłażana i kurczaka. A bardzo chętnie. Kurczak a la Kini Papa Moa. Złap kuraka i go oskup. Nafaszeruj go 2 cytrynami, owocem mango i 3 kokosami. Pokrój nielota jak na rosół. Gotuj całość na wolnym ogniu. Ciekawy przepis, może skorzystam kiedyś. Saldo szwajcarskiego konta pana stłuczonego dzbanka z uszami. Oj, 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 dolarów 68 201 791 dolarów. Chciałbym przejąć jego konto. Przeterminowane jogurty zachomikowane w tandetnych lodówkach 81. Przeterminowane jogurty zachomikowane w tandetnych lodówkach wyrzuconych na śmieci 60. Spożycia przeterminowanych jogurtów zachomikowanych w tandetnych lodówkach 20.
Niestrawności spowodowane spożyciem przeterminowanych jogurtów zachomikowanych w tandetnych lodówkach 10. Superbohaterowie powstali wskutek niestrawności spowodowanych spożyciem przeterminowanych jogurtów 1. No wiadomo, z czego powstają ci superbohaterowie, no nie będę tutaj mówił, nie nadaje się to na antenę. Datki od ekscentrycznych milionerów 0. Wciąż wierzymy, że jakieś będą. Studio Pendulo nie ma szczęścia widocznie do ekscentrycznych milionerów, nie obsypują ich datkami. Godzina 17:35, miejsce kolumna Zygmunta, hasło. Zygmunta, hasło, uśmieszek. Przepraszam, czy jest pan może Belgiem? Znów uśmieszek, właściwie pokazany język. Będę mieć na głowie olbrzymią czarną kokardę. Interesujące hasło, też muszę je kiedyś użyć. Sprzedam Falcon Spirit, rocznik 49, stan niemal idealny, kontakt Pendulo Studios. Posłuchaj, Marysiu, nie rozwiążesz zagadek przeglądając statystyki. Nagrody Nobla przyznane peruwiańskim pisarzom. 1. Gratulujemy. Zamknięte pomieszczenia 7. To nie jest test. Powtarzam, to nie jest test. Opętania demoniczne 10. Egzorcyzmy 5. Neurony poległe w nierównym boju z absurdalnymi zagadkami 3725. U mnie tylko 3 poległy. Czas gry 5 godzin 16 minut 47 sekund. Ilość kliknięć 1874. To już było. Czyli zrobiliśmy taką jedną pętlę. No i pośmialiśmy się trochę z tych statystyk, są bardzo ciekawe. Ale to nie wszystko. Wyjdź z gry. Nic podobnego, ja tu zostaję. Tak, bo moje hemoroidy każą mi przestać. No i będziemy tak testować, bo tych tekstów jest sporo. Ta gra jest irytująca, ale będę w nią cisnąć, bo moje życie towarzyskie nie istnieje. <laughs> Tak, zacznę się zaraz utożsamiać z tymi opisami. Tak, bo znajomi zaraz wpadną. Owszem, mam znajomych i to prawdziwych. Nie, bo jak wyłączę tę grę, to zacznę się nudzić. To prawda. Tak, bo od tego patrzenia w monitor moje rzęsy zaczynają się dymić. Nie mogę grać dalej, wszystko co miało pójść na WikiLeaks już poszło. Tak, bo jak matka mnie przyłapie na graniu, to będą kłopoty. A nie przyłapie jeszcze długo. Mam odpuścić teraz? Za kogo ty mnie masz? Tak, bo właśnie udało mi się dorwać grę konkurencji. Mega tytuł! Znacznie fajniejszy niż ten. Też dobre. Takie umiejętność śmiania się z samych siebie twórców Pendulo. Mega tytuł. Rzeczywiście.
Nie, bo z nerwów zacznę obgryzać paznokcie. Tak, bo znalezienie rozwiązania tej ostatniej zagadki przekracza ludzkie pojmowanie. No, akurat w grach Pendulo, zwłaszcza w The Next Big Thing, te zagadki nie są aż tak trudne i abstrakcyjne. Nie zamierzam przerywać najwspanialszego doświadczenia mego życia. Tak, bo gry komputerowe to dzieło szatana. Jedno i drugie mogą być prawdą tutaj. No, bez przesady. Nie chcę grać dalej. Tak, bo jestem tchórzem. Ja mam przestać grać, ja chyba sobie kpisz. Tak, bo tyle już gram, a moja Walkiria Lis ciągle ma pierwszy poziom. Moja Walkiria Lis, no cóż. Nie, jeszcze trochę poszaleję. Tak, bo jeszcze chwila, a padnę gębą na klawiaturę Czyli chyba padłem. Nie, będę grać, aż padnę. Tak, tak, tak. Nic podobnego, ja tu zostaję, tak, chcę wyjść. O, nawet normalny opis się nam trafił. O, to już było, więc... Chociaż to drugie z szefem chyba tego nie było, że szef wróci. Tak, bo muszę wrzucić nowy status na Facebooka. To też jakże współczesne. No niestety, albo może istety, wielu z nas na tej zasadzie podchodzi do wykonywania jakichś czynności. Trzeba coś przerwać, bo przecież status na Facebooku jest najważniejszy. No i nie można go poświęcić. Tak, bo obiad mi się przypala. No na szczęście jest dopiero 11:30, więc nawet śniadania nie zjadłem. Do obiadu to jeszcze 5 godzin minimum. Dobra, już wszystko było. Wykonaliśmy pełny obrót o 180, a nawet 360 stopni, więc to już koniec i za chwilę przejdę do podsumowania. Tymczasem do usłyszenia. Pa, pa. Pora na podsumowanie. Myśląc o The Next Big Thing, morda sama mi się śmieje. Przede wszystkim gra jest bardziej filmem interaktywnym niż przygodówką. Oceniając ją jako grę przygodową, można by kręcić nosem na poziom trudności czy na, powiedzmy, długość. Natomiast bardziej się to wszystko ogląda, bardziej się czyta i słucha dialogów, bardziej się uczestniczy w wewnętrznie spójnym świecie i wewnętrznie spójnych wydarzeniach, niż się w to gra, niż zmaga się z jakimiś trudnymi zagadkami. I choć może jako gra przygodowa The Next Big Thing nie zachwyca, to jako film interaktywny jest niemal arcydziełem według mnie.
To, co świadczy o geniuszu The Next Big Thing, to jest właśnie wewnętrzna spójność wszystkich elementów gry. Powtarzam, wszystkich elementów. Zacznijmy od narracji. Sposób opowiadania tej historii już się kojarzy właśnie z filmami. Mamy narratora, który, jak się później okazuje, jest jednym z uczestników rozgrywających się wydarzeń i opowiada tę historię z perspektywy czasu i dopiero na samym końcu dowiadujemy się, że narratorem jest Dan właśnie. No i nawet sam system podpowiedzi właśnie przy użyciu narratora, on jest idealnie zintegrowany z tym światem. Spójrzmy teraz na sam świat przedstawiony. Mamy uniwersum, w którym potwory żyją na równi z ludźmi. No właśnie, może nie do końca na równi, ale no istnieją sobie, żyją sobie równolegle do nas. I mamy studio filmowe prowadzone przez niejakiego Williama A. Fitzrandolpha, które właśnie zatrudnia jako aktorów rzeczone potwory. Zresztą sam szef Fitzrandolph również takim jest. No i spójrzmy na te postacie. Przede wszystkim dwójka głównych bohaterów. Dan Murray, dupek, taka osoba sarkastyczna, o wysokim, o zawyżonym ego. Facet, którego można by nazwać po prostu ignorantem, który wysługuje się innymi. Taki raczej lenio, bibok, przekonany o własnej wielkości, lubiący romanse. No, znamy takich z życia, znamy, oj, nawet często ich spotykamy. No, ale mimo wszystko te cięte riposty Dana w stosunku do Liz i to ich wzajemne przekomarzanie się mają pełno uroku. No i osoba numer jeden w całej grze to nie ulega wątpliwości, czyli Liz LR, wariatka, pozytywnie stuknięta kobieta, po której można się spodziewać wszystkiego i która za każdym razem nas zaskakuje. Wymyśla sobie takie czasem tematy do rozmowy i no, zadaje pytania takie ni z gruchy, ni z pietruchy, później dziwnie reaguje na odpowiedzi bohaterów, choćby na przykład stwierdzeniem, czy uważasz, że jesteś lepszy od lodówki? Ma swoją taką formułkę, swoje zaklęcie, które pozwala jej się zrelaksować, czyli wymienia te cztery liczby, no i za każdym razem, przy każdym dialogu potrafi nas rozbawić. Postacie drugoplanowe to również jest małe dzieło sztuki. Otóż w większości nawet przygodówek, no może nie w większości, ale w wielu, postacie poboczne raczej nie wzbudzają zainteresowania, przechodzi się obok nich obojętnie, no bo są takimi typowymi ludźmi, nie poznajemy ich dobrze.
A tutaj każda z postaci, każdy z bohaterów, nawet tych drugo- czy trzecioplanowych, ma własną osobowość tak charakterystyczną, że nie sposób pomylić go z kimkolwiek innym występującym w grze. Po prostu nie ma tutaj dwóch takich samych postaci. I to jest genialne. Nie dość, że te postacie wszystkie mają własną osobowość, to jeszcze są one tak uroczo nieraz przerysowane, że po prostu się je uwielbia. Nie mniej niż Dana i Lis. No chociaż Lis to jest osobna kategoria, powiedzmy. W każdym razie no na przykład Poeta Bólu, nawet taka Queenie, chociaż Queenie to może z innych powodów lubię, nie wiem. Ten biedny robocik, pesymista, który ciągle filozofuje i ubolewa nad losem swoim i losem całego świata. Profesor Mucha, Kajdanowski. To wszystko są bohaterowie żywi, tacy niepapierowi, pełni własnego charakteru, świetnie nakreślonego i dzięki nim, właśnie dzięki bohaterom, dzięki dialogom, aż chce się wejść do tego świata i chce się tam żyć nawet bardziej niż w tym naszym świecie. I po prostu każda chwila spędzona z tymi bohaterami, z tym humorem niezwykłym jest wielką przyjemnością. Wspomniałem już o humorze. Tutaj jest to humor taki charakterystyczny, pewnie nie dla każdego. Humor inteligentny, bardzo inteligentny, bo mnóstwo jest tutaj zabawy słowem na bardzo wysokim poziomie. Choćby sposób mówienia profesora Muchy. Nadmiernie wysoki, wysoce nadmierny, no i tego rodzaju właśnie powiedzonka, choćby wszystko niemal co mówi Lis jest zabawą słowem wysokiej próby. No i generalnie te gierki słowne są tutaj na porządku dziennym. Wzajemne przekomarzanie się Dana i Lis i również innych postaci jest genialne tutaj. Genialne i to z całą stanowczością mogę powiedzieć, że pod względem humoru jest to dla mnie gra numer 1, w jaką kiedykolwiek grałem. Tak, klasyka jest nieśmiertelna, The Book of Unwritten Tales też ma solidną dawkę humoru, ale jednak The Next Big Thing stawiam na pierwszym miejscu właśnie dzięki temu inteligentnemu humorowi, przekomarzaniu się, gierkom słownym, postaciom, właściwie dzięki każdej chwili, każdej chwili w grze, bo tutaj nic nie jest przypadkowe. No i cała fabuła, która może nie jest specjalnie odkrywcza czy genialna sama w sobie, ale właśnie sama w sobie. Jednak ona się idealnie komponuje z tym światem, z tymi postaciami, jest świetnie osadzona właśnie w tym uniwersum. I w każdym innym uniwersum ona by może rozczarowywała, nie sprawiałaby dobrego wrażenia, ale w połączeniu właśnie z tymi postaciami, właśnie z tym światem, z narracją, która prowadzi tę historię i sprawia, że no cały czas, mimo że jest to gra nastawiona na humor, to cały czas jesteśmy ciekawi, co będzie dalej, cały czas zżywamy się z tymi bohaterami. Mamy uczucie, że Jesteśmy częścią tego świata, a to rzadko się zdarza w grach nastawionych na humor, by jednocześnie one gracza zainteresowały historią, by sprawiły, że rozgrywka nie będzie tylko czytaniem i słuchaniem kolejnych dowcipów, oglądaniem śmiesznych sytuacyjek, ale będzie także pewnego rodzaju emocjonalnym przeżyciem. Więc pod względem całości, spójności tego świata z humorem, pod względem samego humoru, narracji, dla mnie jest to najwyższych lotów film interaktywny. No, w tym względzie daję 10 na 10 naprawdę. Oprawa audiowizualna jest również znakomita. Powiedziałem już o spójności, a właśnie oprawa to kolejny dowód na tę spójność. Grafika jest doskonale dopasowana, ale to nie wszystko, bo kolory, barwy są tu niezwykle istotne. No i szczegółowość tych lokacji. Po prostu z przyjemnością się patrzy i na bohaterów, i na tła, nawet przede wszystkim na tła. No a muzyka jest doskonale dopasowana do miejsca, w którym się aktualnie znajdujemy, no i do danej sceny. Na przykład podczas rozmowy z robocikiem, tym takim smutnym, którego bardzo lubię, włącza się taka ponura, niemal pogrzebowa melodia. No i to się wszystko świetnie komponuje ze słowami rzeczonego robota. No i to nie jedyna tego rodzaju sytuacja, jest ich mnóstwo. Właściwie no, mnóstwo. Przez całą grę są takie sytuacje. Ani przez moment nie miałem uczucia, że coś do czegoś tutaj nie pasuje, że coś jest zbędne, czy że czegoś jest za dużo. Do tego należy dodać naprawdę dobrą polonizację, oczywiście nie bezbłędną, bo czasem brakowało jakiejś kwestii dialogowej. Natomiast żarty są świetnie przetłumaczone, widać to choćby po statystykach, bo właśnie twórcy nie ograniczyli się jedynie do samej rozgrywki, nie tylko tam umieścili humor, ale nawet w menu głównym. Kiedy przeglądamy statystyki pełne przezabawnych tekstów, kiedy próbujemy wyjść z gry i również czytamy świetne komentarze, również zmiana nazw miejsc interaktywnych, zabawne określenia Fitzrandolfa, porywacz młodych papug i kobiet, kiedy klikamy sobie na pudełka i słyszymy komentarze Liz. No po prostu mógłbym dużo wymieniać tych elementów humorystycznych, tych elementów, które wkradły się w głąb mego serca i tam pozostałe. No, gdyby polonizacja zawiodła, to naprawdę nie bawiłbym się tak dobrze i te teksty mogłyby stracić wiele swojego uroku, ale stwierdzam z pełną stanowczością, że jest to jedna z najlepiej spolszczonych gier przygodowych, w jakie dotychczas grałem. Przejdę teraz do elementów, które można by uznać za wady. Przede wszystkim poziom trudności. Jeśli patrzymy na The Next Big Thing, W kategoriach gry przygodowej, to trzeba by dać siódemkę. A dlaczego? Ano dlatego, że poza właściwie dwoma zagadkami polegającymi na ustawieniu odpowiedniego rytmu i odpowiednich instrumentów w tej zagadce muzyczno-rytmicznej i zagadka gramatyczna, która jest jednocześnie, można powiedzieć, najłatwiejszą i najtrudniejszą łamigłówką, która może nie sprawić żadnych problemów, jeśli szuka się najprostszego rozwiązania, a która przy każdej próbie kombinowania staje się niemal nie do rozwiązania. Właśnie, to jest coś, co może z jednej strony być najtrudniejsze, a z drugiej najłatwiejsze w całej grze. Natomiast te zagadki przedmiotowe, one są bardzo łatwe, zwłaszcza jeśli ktoś chce używać systemu podpowiedzi, który aż kusi do używania, bo jest właśnie idealnie spójny z tym wszystkim i świetnie pasuje do narracji, bo właśnie podpowiedzi udziela narrator. No aż czasem chce się posłuchać tych jego podpowiedzi, bo również są zabawne. I również opowiadają taką historię w historii, można powiedzieć. No ale jeśli nawet nie używa się tych podpowiedzi, jeśli nawet nie używa się wyświetlacza hotspotów, bo tak po prawdzie nie jest on tutaj potrzebny, to można grę przejść bez większych trudności. Trochę to wszystko idzie jak po sznurku, łatwo, lekko i przyjemnie. No właśnie, przyjemnie, więc może gdybyśmy dopasowywali te zagadki do filmu interaktywnego, to pasują tutaj jak ulał, natomiast jeśli traktujemy to w ramach gry przygodowej, no to jest zbyt łatwo i gra jest zbyt krótka. Jak na filmie, bo film jest tutaj spójny, no i kończy się w takim momencie, że właściwie nie czujemy niedosytu spowodowanego tym, że historia mogłaby być bardziej rozbudowana, czy że coś zostało niedopowiedziane. Natomiast czujemy niedosyt faktem, że gra jest bardzo krótka z tego względu, że przynosi ona nam tak wiele radości. No nam. Pewnie nie wszystkim, bo nie do wszystkich trafi ten humor, ale mnie osobiście przyniosła wiele radości i chciałbym jeszcze więcej spędzić czasu z Liz, Danem i poetą bólu, profesorem Muchą i innymi przezabawnymi postaciami. Chciałbym jeszcze więcej posłuchać tych żartów, tych przekomarzań dwójki głównych bohaterów, tych wzajemnych złośliwostek, których sobie nie szczędzą. Chciałbym jeszcze więcej porozmawiać z Philem, z tym smutnym robocikiem. Po prostu chciałbym być częścią tego świata przedstawionego jeszcze dłużej. Jeszcze dłużej, jak najdłużej. Mógłbym w to grać miesiącami. No ale wszystko co dobre kiedyś się kończy. No albo prawie wszystko. Niestety gry komputerowe zwykle mają swój koniec. Trochę szkoda, że tutaj nastąpił tak wcześnie. Nie żałuję oczywiście, że miałem przyjemność zagrać w The Next Big Thing. Miałem przyjemność zrecenzować The Next Big Thing. Nawet w recenzji <laughs> napisałem, że podoba mi się tyłek Liz. No. <clears throat> <laughs> Do dziś mi wstyd tego. No ale przeszło przez redaktora naczelnego, więc widocznie nadawało się to do druku. W każdym razie, no, skoro aż uniesiony tą satysfakcją, tą radością po przechodzeniu gry, pisałem takie rzeczy w recenzji, to coś oznacza. Otóż oznacza to, że bawiłem się znakomicie, znakomicie, wyśmienicie przy The Next Big Thing, że jest to gra, która dostarczyła mi niezapomnianego humoru, że jest to gra z dwójką bohaterów, właściwie nie dwójką, bo z ogromem bohaterów, których wręcz uwielbiam. No i to wszystko składa się na to, że jako film interaktywny, w tym kontekście oceniając, wystawiam 10 na 10. Może historia nie jest wielce oryginalna, ale wszystko jest tu wewnętrznie spójne i moim zdaniem do siebie idealnie tutaj pasuje. Dlatego jako film interaktywny 10 na 10, jako przygodówka 7 na 10, biorąc średnią i przede wszystkim obniżając, patrząc od strony tej przygodówkowej, obniżając za niewielkie skomplikowanie zagadek, za łatwość i niestety krótki czas trwania tego wszystkiego, bo można to przejść w 6 godzin, w 4. Moim zdaniem nie można, jeśli chce się wysłuchać wszystkich tekstów. Pisano w recenzjach, że grę można przejść w 4 godziny, ale to nieprawda, nawet sam let's play, podczas którego przecież ja wiedziałem, co należy zrobić w danym momencie i let's play zajmie około 6 godzin, to właśnie, no jeśli ktoś nie chce wszystkich ciekawostek tego świata obejrzeć, usłyszeć, to może i w 4 godziny rozgrywkę zakończy. Natomiast co to za atrakcja? Tutaj trzeba posłuchać każdego pojedynczego tekstu, przeczytać wszystko, co jest do przeczytania, no i przeżyć każdą chwilę, każdą możliwą chwilę. I wtedy zamienia się to w niezapomnianą atrakcję, niezapomniane przeżycie, które się będzie pamiętać jeszcze długo po zakończeniu rozgrywki. Właściwie takich rzeczy się nie zapomina, moi drodzy. Wyciągając średnią 10 z filmu interaktywnego i 7 z przygodówki, powstaje takie 8,5 na 10. Aczkolwiek nawet jeśli ktoś się chce dobrze bawić, to spokojnie sobie może tę dziesiątkę wystawić. Jeśli ktoś chce się dobrze bawić i jeśli ktoś, właśnie, to jest istotne, czuje się jak ryba w wodzie z takim nietypowym, inteligentnym, opartym na zabawie słowem i takich złośliwościach, wzajemnych przekomarzaniach się bohaterów, sytuacjach, jeśli ktoś lubuje w takim humorze, to może sobie nawet wystawić dziesiątkę. Tak uśredniając 8,5 na 10 i myślę, że to jest ocena w pełni zasłużona. Absolutnie nie zgadzam się na ocenę niższą. Ha, no jestem jeszcze pełen entuzjazmu po nagrywaniu. Mam nadzieję, że wam się to dobrze oglądało. No i co, do usłyszenia. Pa, pa.